Nowa informacja, tym razem ze świata sportu z zagranicy. Tragiczne wieści z Belgii. W poniedziałek zmarł nagle utalentowany dziewiętnastoletni kolarz Thor Hanke. Smutną wiadomość przekazał team zawodnika. Holenderski Telegraf, informując o śmierci utalentowanego dziewiętnastolatka, pisze o czarnym dniu dla świata kolarstwa. W komunikacie czytamy: Z wielkim smutkiem przyjęliśmy informację o nagłej śmierci Thora Hanke. Thor był członkiem naszej drużyny młodzieżowej od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kolarze i pracownicy teamu mają wyłącznie najlepsze wspomnienia z nim związane. Zawsze był uśmiechnięty, pełen szacunku, kochany przez wszystkich. Napisano w komunikacie i dodano: Niestety nie ma już czasu na tworzenie wspólnych wspomnień. Wszystkim, którzy znali Thora, życzymy dużo siły, przede wszystkim rodzinie, jego przyjaciołom i kolegom z teamu. To na razie wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.